Arsenal nie przedłuża kontraktu z Parteyem, Barcelona na polowaniu, Mainoo żąda gigantycznej podwyżki, United pod presją, Lamine Yamal zostaje w Barcelonie, Mendes potwierdza. Arsenal stawia na Sesko, osiemdziesiąt milionów euro za napastnika. Wisła Kraków czeka na decyzję, Kwiecień przejmie klub, to jest piłkarski świat, zaczynamy. Angielski gigant Arsenal nie przedłuża kontraktu z Parteyem, Barcelona na polowaniu. Thomas Partey wciąż nie otrzymał propozycji nowej umowy od Arsenalu, a jego kontrakt wygasa z końcem sezonu. Kanonierzy planują letnie wzmocnienia, a ich głównym celem jest Martin Zubimendi z Realu Sociedad. To oznacza odejście Parteya, którym interesują się F C Barcelona, Paris Saint-Germain i Juventus. Ghańczyk dołączył do Arsenalu w dwa tysiące dwudziestym roku za pięćdziesiąt milionów euro, a teraz może odejść za darmo. Klub nie planuje negocjacji, a zainteresowane drużyny czekają na rozwój sytuacji. Kobbie Mainoo żąda gigantycznej podwyżki, Manchester United pod ogromną presją. Manchester United wznowił negocjacje z Kobbie Mainoo w sprawie nowej umowy. Młody pomocnik chce aż sto osiemdziesiąt tysięcy funtów tygodniowo, co stanowi prawie dziesięciokrotny wzrost jego obecnych zarobków. Klub docenia jego rozwój, ale restrukturyzacja budżetu płacowego utrudnia rozmowy. Sprzedaż Kobbiego Mainoo za siedemdziesiąt do osiemdziesięciu milionów euro mogłaby pomóc finansowo, jednakże Manchester United nie chce oddawać jednego ze swoich największych talentów. Chelsea monitoruje sytuację i może spróbować podkupić dziewiętnastolatka. Lamine Yamal zostaje w F C Barcelonie, Mendes potwierdza. Jorge Mendes i Joan Laporta spotkali się w Lizbonie, by dopiąć nową umowę dla Lamina Yamala. Superagent potwierdził, że siedemnastolatek na pewno przedłuży kontrakt. Młody skrzydłowy jest kluczową postacią w F C Barcelonie, a jego rola będzie rosła. Klub planuje zaoferować mu warunki adekwatne do jego statusu, co oznacza gigantyczną podwyżkę. Podczas spotkania Jorge Mendes nawiązał także do sytuacji Ansu Fatiego, jednakże jego przyszłość pozostaje wielką niewiadomą. Mendes sugerował, że piłkarz musi zacząć regularnie grać, co może oznaczać jego wypożyczenie. Problem polega jednak na tym, że Hansi Flick nie za bardzo ufa temu młodemu piłkarzowi. F C Barcelona nie ma szans na Isaka, Newcastle stawia warunki. Barcelona intensywnie szuka napastników i ma na celowniku Aleksandra Isaka. Problem? Newcastle nie zamierza go sprzedawać. Klub jasno deklaruje, że ich najlepsze gwiazdy zostają, a Isak jest fundamentem drużyny. Szwed ma długi kontrakt, a Newcastle nie czuje presji finansowej, by go oddać. Barcelona, Liverpool i Arsenal mogą zapomnieć o transferze, chyba że wyłożą astronomiczne pieniądze. W tym sezonie Isak zdobył dwadzieścia dwa gole w trzydziestu jeden meczach, co tylko podbija jego wartość.
Arsenal stawia na Sesko osiemdziesiąt milionów euro za napastnika. Kanonierzy pilnie potrzebują klasowego snajpera. Kontuzje Havertza i Jezusa zmusiły klub do działania. A numerem jeden na liście Mikela Artety jest Benjamin Sesko z R B Lipsk. dwudziestojednoletni Słoweniec imponuje szybkością, warunkami fizycznymi oraz skutecznością. W tym sezonie ma już siedemnaście goli i pięć asyst. Arsenal próbował go ściągnąć już zimą, ale Lipsk nie był zainteresowany. Latem klauzula wykupu wyniesie osiemdziesiąt milionów euro, a Chelsea i Manchester United również są gotowe złożyć oferty. Wisła Kraków czeka na decyzję. Kwiecień przejmie klub? Przyszłość Wisły Kraków pozostaje niewiadomą. Jarosław Królewski prowadzi rozmowy z Wojciechem Kwietniem, który może przejąć klub. Obecnie biznesmen skupia się na Wieczystej Kraków, ale po sezonie może dojść do przełomowej decyzji. Wisła walczy o awans do Ekstraklasy, ale wyniki są niestabilne. Klub potrzebuje stabilności finansowej i jasnej wizji na przyszłość. Kwiecień ma środki, by odbudować Wisłę, ale na razie nic nie jest jeszcze przesądzone. Real Madryt negocjuje nowy kontrakt z Viniciusem. Real Madryt intensyfikuje rozmowy w sprawie przedłużenia umowy z Viniciusem Juniorem. Brazylijczyk czuje się kluczową postacią ofensywnej i oczekuje podwyżki wynagrodzenia. W tej chwili zarabia piętnaście milionów euro rocznie, tyle samo co Kylian Mbappé. Różnica polega na tym, że Francuz otrzymał dodatkowe czterdzieści milionów euro jako bonus za podpisanie kontraktu. Vinicius chce zarabiać przynajmniej dwadzieścia milionów euro rocznie, by finansowo dorównać Mbappé. Real Madryt nie chce wprowadzić nierówności płacowych, ale zdaje sobie sprawę, że brak podwyżki może doprowadzić do napięć w szatni. Latem Vinicius Junior otrzymał lukratywną ofertę z Arabii Saudyjskiej, co podgrzewa negocjacje. Klubowi zależy na jego pozostaniu, ale nie zamierza spełniać wszystkich żądań. Przyjście Kyliana Mbappé do Realu Madryt zmieniło hierarchię w drużynie. Francuz był marzeniem transferowym królewskich od lat i od razu stał się najlepiej opłacanym zawodnikiem zespołu. Mbappé zarabia tyle samo co Vinicius, ale dodatkowo, jak wspomnieliśmy, otrzymał ogromny bonus za podpis. To nie podoba się Brazylijczykowi, który czuje, że to on ciągnął atak Realu w poprzednich sezonach. Vinicius uważa, że zasługuje na podobne wynagrodzenie co Mbappé i jest gotów na twarde negocjacje. Atmosfera w szatni Realu jest dobra, ale klub musi uważać, aby nie doprowadzić do konfliktu między swoimi gwiazdami. Jednakże trzeba pamiętać o tym, że słowa to jedno, a rzeczywistość to drugie. Saudyjskie kluby nie porzuciły jednak marzeń o sprowadzeniu go i planują kolejną ofensywę latem. Jeśli Real Madryt nie spełni jego oczekiwań finansowych, temat transferu do Arabii może wrócić. Klub wie, że utrata Viniciusa byłaby ogromnym ciosem, ale nie zamierza ulegać presji finansowej.
Prezes Florentino Perez zdaje sobie sprawę, że zbyt wysokie zarobki mogą zachwiać strukturą płacową drużyny. Real nie chce powtórzyć sytuacji Paris Saint-Germain, gdzie wysokie kontrakty gwiazd powodowały napięcia w szatni. Borussia Dortmund na krawędzi sportowego i finansowego kryzysu. Borussia Dortmund od lat nieprzerwanie obecna w europejskich pucharach stoi w obliczu groźby, która może poważnie zagrozić jej przyszłości zarówno na boisku, jak i poza nim. Klub, który przez ostatnie dziesięć lat regularnie kwalifikował się do Ligi Mistrzów, obecnie wisi na włosku, a w perspektywie jest ryzyko, że po raz pierwszy od dekady zabraknie go wśród najlepszych drużyn Europy. Aktualna sytuacja w Bundeslidze, gdzie Dortmund zajmuje dopiero dziesiąte miejsce, stawia pod znakiem zapytania nawet awans do Ligi Europy, a to, jak donosi Sport Bild, może mieć katastrofalne skutki finansowe dla B W B. Zrozumiałe jest, że Borussia nastawiona jest na coroczną grę w Lidze Mistrzów. Co roku liczy na te prestiżowe rozgrywki, które pozwalają nie tylko na sportowy rozwój, ale również napędzają finansowo całą strukturę klubu. Przekłada się to na astronomiczne wydatki, które są w dużej mierze uzależnione od wpływu z gry w Champions League. W przypadku, gdyby Dortmundowi nie udało się zakwalifikować, strata wyniosłaby aż trzydzieści milionów euro. Kwota, która w obliczu obecnych problemów mogłaby okazać się nie do przełknięcia. Z tego powodu, jak podaje Sport Bild, klub musiałby drastycznie zredukować wydatki, a roczny budżet z około stu osiemdziesięciu milionów euro zostałby poważnie obniżony. Ale to nie koniec problemów. Bez dostępu do Ligi Mistrzów Dortmund stanie przed poważnym wyzwaniem. Brak środków oznacza brak funduszy na wzmocnienia drużyny. Według doniesień obecnie B W B nie ma praktycznie żadnego budżetu transferowego. Klub może sięgnąć po nowych zawodników jedynie w przypadku sprzedaży swoich piłkarzy, co w obecnych warunkach przy niewielkim zainteresowaniu wśród potencjalnych kupców stanowi spore ryzyko. Dodajmy do tego fakt, że Borussia już w tym sezonie zobowiązała się do wykupu Jana Couto z Manchesteru City za dwadzieścia pięć milionów euro. Jak dotąd Brazylijczyk nie spełnia oczekiwań, więc pytanie, czy jego transfer rzeczywiście okaże się udany, pozostaje otwarte. Sytuacja jest więc nie tylko sportową klęską, ale i poważnym problemem zarządzania finansowego. Jeśli Dortmund nie odbuduje formy, może stanąć przed poważnym dylematem, jak przeżyć bez Champions League, gdy niemal całe funkcjonowanie klubu jest uzależnione od tych wpływów. Czas pokaże, czy klub z Westfalii będzie w stanie opanować kryzys, czy też czeka go gorycz spadku w nieznane. W każdym przypadku Borussia Dortmund stoi na krawędzi przepaści, której konsekwencje mogą dotknąć ją w każdy możliwy sposób.
Dołącz do naszej społeczności futbolowych pasjonatów. Jeśli interesują Cię najświeższe informacje transferowe, spekulacje i kulisy piłkarskiego świata, zostaw subskrypcję, podziel się swoją opinią w komentarzu. Pamiętaj, przyjacielu, Twoje zdanie się liczy. Razem tworzymy miejsce dla prawdziwych kibiców. Nie przegap kolejnych emocjonujących materiałów. Słyszymy się wkrótce. Czołem!